Każdy sobie w swoim rytmie próbuje uzyskać maksymalne usztywnienie. Nie uciekaj mi, Magda, z kadru. Porównam z Sebą. Ale idzie, idzie, idzie. Pięknie. Same nogi. Dobra. I sobie to zobaczycie potem. Tak, nagrywam bez twarzy, żeby potem nie było krępacji. Dobra, luzik. A złap się też za rzeczy, Kuba. Zwłaszcza lewa ręka. O! I teraz, żeby się rozluźnić w tym. Maksymalnie rozluźnić plecy. Spokojny oddech, taki głęboki, przeponowy. Poczuć uderzenie w przeponę. E, jeszcze Maciej, uciekła ci nożyce, żeby robić to w nożycach. Bo to taki teraz slalom robisz. Trzeba załapać nożyce. Jeszcze chwilkę, jeszcze kawałek. Patrzę, jak robi Sebastian, robi bardzo dobrze, to jest to. Bardzo mocna, sztywna praca. Jest aura Kipchoge cały czas. I mocne uderzenie. Samo ciągnie, taki bardzo pasywny bieg. Bardzo krótki kontakt z podłożem, stopy w odwiedzeniu. Szarpie trochę lewy łokieć. Mocno miednica z przodu. Pod udziami nadrabiasz? Tak, jest inaczej teraz.
Jak mam problem na podbiegu, bo wiem, że nożyce na zejściu schod-, wchodzą, na płaskim wchodzą, ale muszę się nauczyć korzystać z zakresu, bo przecież no nie może być tak, że mam tak krótkie wahadło przy takim zakresie. Muszę, muszę szukać tego sprężynowania na, na mocnym zakresie, to wtedy podbieg wchodzi.
Dobra, to spróbujemy sobie teraz znowu w dół i potem będzie znowu góreczka. Jedziemy.
Bo wiesz, o co chodzi? Nie? Że jak próbuję mieć proste nogi, wejść, to mówię, to kurde, trzeba niżej zejść, to wtedy jest mocniejszy zakres, szczególnie na podbiegu.
Tak, teraz jest. Mocno. Tylko że teraz, teraz jest bardzo mocno, ale spadła szybkość tej pracy. Mocno miednica z przodu, zabawa i wcale nie musi być tak szeroko. Tak. Noga sobie dynda, ale też jest... No, no. Jakbyś miał w głowie, jakbyś chciał tam z tyłu puknąć sobie. Że zostawiasz tę nogę. I teraz jest mocno pod górę. I miednica mocno. Nie nadrabiasz pod udziami. Tak, tym. I luźno lewy łokieć. No, to, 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 to. To jest mega, mega mocno miednica z przodu. To jest zupełnie coś innego.
Robię restart układu nerwowego i sobie idę.
Teraz mamy czas, wszystkich ponagrywam. Oj, Zygmunt, mięciutki jesteś. Wejdź, wejdź, wejdź to, wejdź to nożyce. Wiem, że jest ciężko. Dobrze, Kuba, tak trzymaj. Złap sobie za rzeczy, Sylwek, i jedziesz. Skumulować tą energię.
I mocno pod górę, żeby weszły tylko same nożyce. Takie pasy, pasywne wbiegnięcie na górę. Korzystam tylko z elastyczności tkankowej. No dobrze, Piotrek, kombinujesz. Dobrze, dobrze, tylko luźno plecki. Sztywna noga jest, ok, fajnie. Z czasem będę chciał, żebyś na tej nodze schodził niżej, bo ona jest bardzo wyprostowana. I jeszcze, żebyś zatrzymał, spójrz sobie kątem oka na swoje barki, żeby nie bujać tam. Mocno załaduj, nie bój się, Kuba, załadować nogę. Tu mocno na zbiegu. Pojawia się przeciążenie, już wymiękam. Tak, mocno załadowanie. Daj dłuższy krok troszkę. I szerzej ląduj. I teraz zejdź nisko i puść dupę, puść, żeby załadować. I mocno pod górę, miednica z przodu. Lekko stopa w odwiedzeniu i ładowanie. Daj miednicę bardziej ruda z przodu. O, to. Jest krócej i agresywniej. A przejdź do truchtu już bez nożyc, żeby było tak samo. Krótko miednica z przodu mocno i stopy, żeby były w odwiedzeniu, bo chcesz cały czas robić, o, dobrze. Pięknie, przejdź do nożyc, tylko nożyce rób. Wejdź w te nożyce, chcę cię przypilnować. To, to se trzymaj. Poczułeś różnicę teraz? No dobra, dobra, ale żeby w tym truchcie zachować sztywność, a to tobie to uciekło. A zrób krótszy kroczek, żeby wejść bardziej w kadencję, żeby tak tobą nie bujało. Stopa w odwiedzeniu, zwłaszcza prawa. I lekko kładziesz brodę, wychyl się, możesz sobie truchtać. W głowie cały czas nożyce. A przejdź nożyce, ja ci to jeszcze nagram. Przejdź nożyce same. Trochę ucieka kadencja, już zmęczony jesteś. Cały czas haczą mi ręce.